Jeżeli chodzi o kwestie jakieś personalne, bo na pewno to panów najbardziej interesuje, no to jesteśmy w trakcie rozmów przynajmniej z trzema, czterema zawodnikami. Jeden temat jest bliższy, inny trochę dalszy, jeżeli chodzi o finalizację. Trudno też operować w tej chwili nazwiskami, ale na pewno gdzieś tam jakieś przecieki docierają i w niektórych przypadkach jest w tym dużo prawdy, ale w innych są to chybione, że tak powiem, kandydatury. I doskonale też panowie się orientujecie, zresztą ja to podkreślałem, na jakie pozycje będziemy szukać zawodników, bezwzględnie na pozycję środkowego obrońcy, bezwzględnie do środka pomocy, jak również skrzydłowych. Przynajmniej jednego skrzydłowego chcemy sprowadzić do naszego zespołu, a pozostali zawodnicy to będzie też młodzież z naszego klubu, że tak powiem. Dołączą do nas zawodnicy z drugiej drużyny, Trojak, dołączy Lipski, już był cały czas, dołączy na pewno w pierwszym okresie Kwiatkowski.
Każdy z nas jeszcze dostał rozpiskę jakąś tam na te święta, na ten nowy rok i gdzieś tam skrupulatnie ją wykonał, więc myślę, że teraz ten początek będzie nam się łatwiej wchodziło w ten początek, a z czasem, mówię tutaj, zaczną się sparingi, tu niewiele z czasu zostało, bodajże półtora miesiąca do pierwszego meczu, więc myślę, że odpowiednio się do tego przygotujemy. Trener Fornalik gdzieś tam ma swój plan na tą zimę i nie powinno być z tym najmniejszego problemu.
Myślę, że zawodnicy wrócili wypoczęci, dostali określone zadania na ten okres urlopów, że tak powiem. No, urlopy się wydawały dosyć długie, bo 3 tygodnie, ale przeleciało to bardzo szybko i tu nie będzie czasu na jakieś, powiedzmy, pobłażanie, na jakieś sytuacje takie, że ktoś wrócił nieprzygotowany, no bo będzie bardzo ciężko doszusować do kolegów, bo nie ukrywam, mamy sporo do zrobienia i chcemy wykorzystać, powiem tak niebanalnie, każdą minutę poświęconą na trening, aby zbudować odpowiednią formę, bo ten okres nie jest długi, to jest aż 6 tygodni i tylko 6 tygodni do pierwszego meczu, no i później jest sporo meczy jeszcze na wiosnę. Wiadomo, jaka jest nasza sytuacja, na pewno zrobimy wszystko, aby tą sytuację z meczu na mecz poprawiać i wszystko, co będziemy robić, będzie temu podporządkowywane.